Hej, <laughs> witam 5 grudnia 2025 w ten pochmurny, deszczowy, nieprzyjemny dzień. Temperatury w okolicach 2-4 stopni. No i <laughs> niestety zamiast śniegu pada deszcz. Nieprzyjemnie jest. No, ci wszyscy zwolennicy totalnego przegrzania i końca świata z powodu zmian klimatycznych cieszą się. To jest dowód. Wcale nie powinno być śniegu. Śnieg był 2 tygodnie temu i tydzień temu, nawet tu na nizinach. Teraz się rozpuścił, ale znowu będzie. Nie przejmujmy się, taka jest pogoda. Ale nie o tym chciałem mówić. Musiałem włączyć światło, <laughs> bo nie było mnie widać tutaj na tej kamerce telefonu. Jest ciemno jeszcze. No już nie zupełnie ciemno, ale no, musiałem włączyć światło. A natomiast <laughs> nie jest wcale piąta czy wpół do szóstej rano, gdzie ma prawo być ciemno. Jest już po ósmej, pół do dziewiątej, proszę Państwa. Taką mamy pogodę, taką mamy porę roku. Ale nie o tym. Chciałem bardzo króciutko się włączyć, bo wysłuchałem kolejnych wiadomości oczywiście w internecie. To jest przerażające, co się dzieje. No akurat to dotyczy Niemiec, ale no powiem bardzo krótko, jak po prostu formatują ludzi i jaka tam panuje demokracja. Partia, która w tej chwili jest najsilniejsza, ma największe poparcie, 27%. To jest ogromne poparcie. Partia rządząca, ta była partia, która kiedyś była partią konserwatywną, prawicową, CDU, CSU, ma tylko 24%. Socjaliści mają tylko 14%. Tacy ci radykalni lewicowcy mają, już nie pamiętam, 7-8%. Zieloni też coś koło tego. No więc tej partii cały czas się rzuca kłody pod nogi, te przysłowiowe nogi, w jej działalności. 3 dni temu stworzyła się, bo ma prawo każda partia tworzyć coś takiego, tak zwane skrzydło młodzieżowe, młodych działaczy tej partii. Ja już o tym mówiłem. W Gießen odbył się ten zjazd. Były ogromne demonstracje, oczywiście zorganizowane za pieniądze podatników przez związki zawodowe, przez Antifę, przez lewicowców i zielonych. A to jest prawo każdej jednej partii. I słuchajcie, jednak stworzyli ci młodzi ludzie swoje skrzydło i Zanim zaczęło działać, już zostało oficjalnie skrytykowane przez niektórych <laughs> działaczy politycznych, co jest w normalnym systemie demokratycznym niedopuszczalne. Bo oczywiście każda partia robi błędy, oni też mogą robić, ale niech popełnią te błędy, a oni już odrzucają ich całkowicie. Następny krótki przykład, tam jest taki polityk, który przejrzał na oczy w końcu, Borys Palma się nazywa, zapomniałem, jak się ten land, w którym działa, nazywa. On się wycofał jednak z tej partii Zielonych po wielu, wielu latach przynależności, bo zrozumiał, że w tej partii nie kręci się tak, jak powinno się kręcić. I słuchajcie, ponieważ zajmuje jakieś stanowisko tam w tym landzie, w tym zarządzie, wysłał życzenia do 75-latków urodzinowe. Nawet to zostało skrytykowane. Teraz jego na każdym kroku krytykują. Biurokracja powiedziała, że nie, on nie może wysyłać tak na własną rękę. On musi się spytać władz o zgodę, bo przecież skąd się dowiedział, że ten człowiek skończył akurat 75 lat. To jest zapisane oczywiście w urzędzie, tam tym meldunkowym, ale on musi wystąpić o zgodę, o poproszenie o datę urodzenia takiego delikwenta i jeśli oni zgodzą, to wtedy może wysłać życzenia. Słuchajcie, obalają tradycję. A w tradycji tego landu było zawsze, że politycy, ci, którzy byli tam w tym zarządzie, no, żeby sobie zrobić trochę punktów, wysyłali takie życzenia, ludzie się cieszyli, o, pamiętają o mnie, pamiętają. Po prostu absurdy, absurdy. Framing kompletny, już nie wspomnę, co wyprawia ta Bruksela. Pozdrawiam, nie chcę wam psuć dnia.